Pozwolę sobie przeczytać, przeczytać list, który skierowała pani przeze mnie pani minister Jolanta Sobańska-Grenda do honorowych dawców krwi, właśnie uhonorowanych tymi odznaczeniami. Wręczenie odznaczeń honorowy dawca krwi zasłużony dla zdrowia narodu krwiodawcom, którzy oddali co najmniej dwadzieścia litrów krwi lub odpowiadającą im objętość o tej objętości ilość jej składników jest zawsze wyjątkowym świętem honorowego krwiodawstwa. Dzisiejsze wydarzenie jest szczególne dla wielu wspaniałych osób, które każdego dnia niosą pomoc pacjentom, dla których krew i jej składniki są bezcennym lekiem ratującym zdrowie i życie. Honorowe krwiodawstwo łączy ludzi i tworzy wspólnotę, co widzimy i tu na tej sali, i, i wokół. Umacnia wiarę w ludzką solidarność, dzięki czemu każdy z nas może się czuć bezpiecznie. To piękna i szlachetna misja dzielenia się dobrem, szczególnie w tych niespokojnych czasach to poczucie solidarności i współpracy jest nam bardzo potrzebne. Ofiarowanie własnej krwi dla ratowania zdrowia i życia jest najcenniejszym darem i symbolem łączącej więzi, ratowania życia drugiemu człowiekowi. Dziękuję za działania na rzecz krwiodawstwa i krwiolecznictwa w Polsce, także pracownikom i wspierającym tych pracowników. Dziękuję za prawdziwe świadectwo wrażliwości, bezinteresownego zaangażowania. Krew jest bezcennym lekiem, którego nie da się niczym zastąpić. Codziennie wykorzystuje się ją w sytuacjach zagrożenia życia, podczas zabiegów, jak również w leczeniu wielu chorób, w tym nowotworowych. Dzięki ofiarności krwiodawców każdego roku przeprowadzanych jest około milion sześćset przetoczeń krwi i jej składników. Zaangażowanie krwiodawców, zrozumienie potrzeby oddawania krwi oraz współpraca z Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w całej Polsce, w tym w Raciborzu, sprawiają, że każdy pacjent wymagający leczenia krwią lub jej składnikami ma zabezpieczony bezcenny lek, którego nie można ani kupić, ani wyprodukować. Drodzy krwiodawcy, życzę Wam zdrowia, satysfakcji, wielu powodów do radości oraz nieustającego poczucia dumy z Waszej wspaniałej służby na rzecz honorowego krwiodawstwa. Życzę, byście zawsze byli wzorem dla naśladowania dla młodych pokoleń. Apeluję do wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości, bądźcie nadal ambasadorami honorowego krwiodawstwa, inspiracją dla społeczeństwa i przykładem, jak pięknie można żyć i dzielić się dobrem. Kontynuujcie honorowe oddawanie krwi, a dobro, które ofiarujecie, niech do Was wróci w postaci długich lat życia w zdrowiu. Niech zawsze łączy was, nas krew, która ratuje życie, bo tętni w nas dobro. Podpisała Jolanta Sobańska-Grenda, minister zdrowia. Pozwolicie Państwo, że na ręce pani dyrektor y, przekażę ten adres i dołączę się do Dziękuję.
Szanowni Państwo, łączy nas krew. Przed chwileczką bardzo wiele zostało o tym powiedziane, ale myślę, że obecność nas wszystkich, wszystkich służb, wszystkich samorządowców świadczy o tym, jak bardzo cenimy sobie właśnie te nasze krwiodawstwo. Szanowni Państwo, myślę, że w imieniu większości samorządowców, bo jest z nami pan prezydent Kuliga i pan przewodniczący Tomasz Sofała i wielu innych zacnych gości, pozwólcie, że w pierwszej kolejności wszystkim pracownikom naszego krwiodawstwa złożę podziękowania. Chylimy mocno czoła przed tym, co robicie w tych trudnych czasach, ale dlatego tym bardziej jesteśmy wdzięczni, że zawsze możemy na Was liczyć. Bardzo Wam za to w imieniu nas wszystkich dziękuję. Gratuluję również wszystkim osobom, którzy tak intensywnie oddają krew. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jeśli chodzi o jakość, ilość tego wszystkiego, co się na naszym terenie dzieje. dzieje. Dlatego tym bardziej wszystkim osobom dzisiaj, które otrzymały medale, wyróżnienia, słuchajcie, bardzo dziękujemy, bo bez Was nie byłoby czego ratować. Na zakończenie, bo nie chcę przedłużać, nieważne co masz, ważne czym dzielisz się z drugim. Dlatego w imieniu nas wszystkich, słuchajcie, wszystkim, którzy przyczyniają się, że dzisiaj mamy krwiodawstwo, ale mamy też osoby, które chętnie tę krew oddają i mamy tych wspaniałych pracowników. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Starosto, pani dyrektor, a przede wszystkim to wy, drodzy honorowi dawcy krwi. Wy jesteście największymi bohaterami nie tylko dzisiejszego wydarzenia, ale na co dzień poświęcacie się i oddajecie to, co jest najważniejsze, jak to zostało dzisiaj powiedziane, a także ta piosenka, która została wam zadedykowana dzisiaj, każda, każde słowo tej piosenki było i jest prawdziwe, bo jest o was. Ja w imieniu pana prezydenta miasta Raciborza, pana Jacka Wojciechowicza, chciałbym wam serdecznie podziękować. Podziękować pracownikom naszego krwiodawstwa, podziękować wam za to, że tą krew oddajecie. Honorowy dawca krwi, zasłużony dla zdrowia narodu, to tytuł, który brzmi dumnie, bardzo dumnie. A wasza krew, ta nawet najmniejsza kropla krwi, ratuje czyjeś życie. O tym nie możemy nigdy zapomnieć. Serdecznie wam dziękuję, chyląc czoła.
Dziewięćdziesięciolecie krwiodawstwa w Polsce. Wszystko zaczęło się w Warszawie, to takie może kilka ciekawostek powiem, przy ulicy Smolnej siedem w szpitalu Polskiego Czerwonego Krzyża, gdzie powstał pierwszy w Polsce Instytut Pobierania i Przetwarzania Krwi. I to rozpoczęło cały mechanizm właśnie działania, działań odnośnie krwiodawstwa i krwiolecznictwa w Polsce. Szybko się to rozwijało, były po prostu różne i prace naukowe w tym kierunku. Także przed wojną działały już w Pszowie trzy takie ośrodki, w Polsce trzy takie ośrodki i, i Było około tysiąca stałych dawców. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Polski Czerwony Krzyż ogłosił ten rok jako rokiem dziewięćdziesięciolecia krwiodawstwa. Senat Rzeczypospolitej Polskiej wydał okolicznościową uchwałę odnośnie właśnie tego dziewięćdziesięciolecia, podkreślając, podkreślając w niej zasługi Polskiego Czerwonego Krzyża dla krwiodawstwa. Przed, później wracając do historii, była druga wojna światowa i to też właśnie sanitariuszki i, i właśnie działacze Polskiego Czerwonego Krzyża jako pierwsi oddawali krew podczas wojny. Był to, była to chyba najfajniejsza karta, karta historii Polskiego Czerwonego Krzyża. Po wojnie znowu zaczęło się wszystko odradzać i, i także do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku było już czternaście ośrodków właśnie przebierających krew i przetaczających i bardzo dużo właśnie honorowych dawców krwi, bo tak jak mówię, honorowe dawstwo, dawstwo krwi zaczęło się podczas wojny. Wcześniej byli dawcy płatni. I w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku znacjonalizowano właśnie szpitale i wszystkie ośrodki Polskiego Czerwonego Krzyża. Przejęło to państwo. Polski Czerwony Krzyż od tego czasu zajął się promocją i propagowaniem honorowego krwiodawstwa, organizowaniem klubów krwiodawstwa, organizowaniem dawców krwi. Zasług, co było podkreślone w tej uchwale, ale zasług jest naprawdę bardzo wiele, dużo by było czasu wymieniać to. Między innymi odznaki, które już pewnie wszyscy mieliście, zasłużony honorowy dawca krwi, czuj stopniowe, kiedyś wcześniej jeszcze były oznaki zwykły honorowy dawca krwi, regulaminy krwiodaw-, klubów krwiodawstwa, statusy krwiodawcy, ozna-, wyróżnienie kryształowe serce. To wszystko właśnie powstało w trakcie tej historii. Ale ja bym chciał powiedzieć właśnie troszeczkę odnośnie, bo dostaliście dzisiaj fajne oznaczenia zasłużone dla zdrowia narodu, honorowy dawca krwi zasłużony dla zdrowia narodu. Chciałbym troszeczkę o tym powiedzieć, bo myślę, że mało kto chyba wie, skąd się to wszystko wzięło. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku honorowi dawcy krwi mogli dostawać oznaczenie, to było rangi, rangi orderu, zasłużony dla zdrowia narodu. Ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku ustawa o orde-, oznaczeniach i orderach zniosła te oznaczenia, te oznaki, te, te ordery tak zwane chlebowe, bo to było oznaczenie, które, te pierwsze, to było oznaczenie, które dawało dodatek do emerytury i też były większe kryteria. Dawca, który mógł otrzymać te oznaczenie, musiał oddać co najmniej dwadzieścia pięć litrów krwi i mieć ukończone czterdzieści lat. Czy czterdzieści jeden, teraz dokładnie nie pamiętam. Ale w każdym razie ta bariera wiekowa też była i te dwadzieścia pięć litrów oddanej krwi.
Jak zniesiono tą, te, właśnie w tej uchwale, zniesiono również ten, w tej ustawie o oznaczeniach i orderach, zniesiono również to oznaczenie zasłużone, zasłużone dla zdrowia narodu. Ale w ustawie o krwiodawstwie i krwiolecznictwie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zagwarantowano krwiodawcom właśnie, że będzie nowe oznaczenie dla, specjalnie dla nich. I tak to było dziewięćdziesiąty siódmy rok. W dwa tysiące pierwszym, w dwa tysiące piątym roku przyznano pierwsze oznaki właśnie honorowy dawca krwi zasłużony dla zdrowia narodu. To były oznaki, wtedy jeszcze trzeba było po prostu mieć też dwadzieścia litrów oddanej krwi, ale trzeba było się po prostu wyróżniać jakimiś szczególnymi zasługami dla honorowego krwiodawstwa, dla promocji honorowego krwiodawstwa. Dopiero w tysiąc dziewięćset szesnastym roku nowelizacja tej uchwały, ustawy, przepraszam, wprowadziła właśnie, że zniosła te pozostałe kryteria odnośnie działalności w promocji, promowaniu krwiodawstwa i, i od tego czasu wszyscy honorowi dawcy krwi, którzy po prostu oddali dwadzieścia litrów krwi, mogą otrzymywać to, tę oznakę ministra zdrowia resortową, honorowy dawca krwi zasłużony dla zdrowia narodu. Może jeszcze tak króciutko, bo już przed naszym spotkaniem tam w kuluarach troszeczkę rozmawialiśmy na ten temat. Jest to oznaka stricte honorowa. Nie, oficjalnie nie daje żadnych uprawnień, ale właśnie dzięki staraniom Polskiego Czerwonego Krzyża udało się w różnych regionach, nie jest to ustawowo, ale w różnych regionach udało się po prostu pozyskać dzięki tej odznace różne przywileje takie dla krwiodawców. Między innymi u nas w województwie śląskim honorowi dawcy krwi, posiadając ten, tą oznakę, tą oznakę, mogą na przykład korzystać z kolei śląskich i to jest bilet, można sobie na przykład bilet kupić dobowy za złotówkę i to jest bilet imienny dobowy, można jeździć w granicach województwa śląskiego, lub miesięczny za dziesięć złotych. Podobnie jest w innych rejonach, w Małopolsce, w Mazowieckim, tylko że trzeba się po prostu zorientować, tam są troszeczkę na innych zasadach, tak na przykład u nas doba się liczy w kolejach śląskich powiedzmy od dziesiątej do dziesiątej, tam się liczy do dwudziestej czwartej, na przykład w Małopolskim. Także trzeba po prostu, jeżeli chcecie z tego korzystać w przyszłości, to proponuję, żeby śledzić jednak te lokalne przepisy, dlatego żeby nie, nie mieć przy tym jakichś problemów. Będę tutaj chciał jeszcze raz wszystkim pogratulować, To naprawdę, tak jak tu było powiedziane, jest to bardzo prestiżowe, fajne oznaczenie. Gratuluję, gratuluję wszystkim i dziękuję za oddawanie krwi. Życzę dużo zdrowia i dalszych sukcesów w honorowym krwiodawstwie. A z okazji również Dni Honorowego Krwiodawstwa, również wszystkim, bo to jest święto nie tylko krwiodawców, ale również pracowników i wszystkich, którzy, którzy wspierają honorowe krwiodawstwo. Wszystkim składam szczere gratulacje. Dziękuję.
I krwiolecznictwa. Ja z takiego ogromnego serca chciałam podziękować wszystkim dawcom, nie tylko tutaj, tym zgromadzonym, uhonorowanym takimi pięknymi medalami, ale tak naprawdę tym wszystkim, którzy stoją na początku tej drogi swojego krwiodawstwa. Przytoczę takie słowa Seneki Młodszego: non scholae sed vitae discimus. Uczymy się nie dla szkoły, lecz dla życia. I to, proszę Państwa, jest samo życie. Ja przekazuję tą różę dla wszystkich dawców, tych najmłodszych i tych dzisiaj uhonorowanych. Dawców z centrum, z Raciborza, z terenowego oddziału w Rybniku, bo tam ich mamy, w Wodzisławiu Śląskim i w Jastrzębiu. Słowem dziękuję, dziękuję, bo to jesteśmy przy Was najbliżej. To nam szepciecie do ucha i znamy Wasze tajemnice. Dziękuję i wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Was dziękujemy wszystkim dawcom, bo bez Was nie byłoby leczenia, bez Was nie byłoby krwiodawstwa, bez nas nie było, bez Was nie byłoby nas tu wszystkich. Także największe podziękowanie dzisiaj kieruję do Was, ale również do naszych współpracowników. Jest to wspaniały zespół, naprawdę. Współpracuję z Państwem wiele lat i po prostu no, najlepsi, tak jak powiedziałam wcześniej, ale również chciałabym podziękować pani dyrektor, bo jesteśmy w trudnych chwilach naszego krwiodawstwa i dzięki tutaj zaangażowaniu pani dyrektor, wszystkim działaniom mamy nadzieję na to, że będziemy dalej trwali. Dziękuję bardzo.